Naszym gościem, naszą gościnią dzisiaj jest Monika Masłoń, autorka utworu Control Negative, który pokazujemy w ramach wystawy Nowe Narracje na festiwalu Spektrum. Cześć Monika.
Cześć.
Na festiwalu ja jakby powiem jeszcze dwa słowa o samej, samej prezentacji. Pokazujemy utwory osób z bardzo różnych środowisk. Jesteśmy oczywiście na festiwalu filmowym i to medium filmu jest takim <laughs> medium dominującym w naszym myśleniu w ogóle o V R-ze, ale jak myślałam o tym programie, to bardzo chciałam, żeby artyści i artystki, które prezentują tutaj swoje prace, no, posiadały też um, historię pracy z innymi um, narzędziami i Monika no, zdecydowanie jest taką osobą. Um, I tutaj um, obszar sztuk wizualnych, który mocno eksploruje i oczywiście filmu, ale myślę, że bardzo mocno te sztuki wizualne i, i twoje doświadczenie jest przełożone też na stronę wizualną tego projektu, o której też bardzo bym chciała z tobą porozmawiać.
Jasne.
A <laughs> zanim zaczniemy, to czy mogłabyś powiedzieć dwa słowa w ogóle, o czym jest praca Control Negative?
Control, Control Negative, myślę, że ten tytuł jest już wskazówką, bo praca w dużej mierze dotyczy kontroli i dotyczy takiego momentu w życiu, w którym tą kontrolę tracimy. Um, Jest, jest oparta na, na doświadczeniu utraty i to jest, to jest jej główny temat. Natomiast oczywiście pojawiają się różne inne tematy w trakcie doświadczenia. Ja myślę o Control Negative trochę jak o takiej, o takim treningu, czymś takim, w którym można zobaczyć, jak reagujemy na to, co się wydarza, przyjrzeć się sobie, przyjrzeć się swoim emocjom, właśnie w sytuacjach między innymi utraty, utraty kontroli, zmiany paradygmatu, rozpadania się rzeczywistości, którą znamy.
Mhm. Okej, to, to porozmawiajmy trochę, bo użyłaś słowa, słowa trening i przyznam, że akurat wczoraj miałam rozmowę z twórcami utworu Emperor, który mi się wydaje pod wieloma względami podobny do Control Negative, w tym sensie, że bardzo jasno i mocno wykorzystuje w ogóle me- różne mechaniki V R-u, to znaczy jest mocno skoncentrowany na tych momentach glitchu, jakiegoś takiego um, załamania, no właśnie czegoś, czegoś nieoczywistego, co nam się wydaje może błędem, a, a, a ty w bardzo sprawny sposób grasz tymi mechanikami właśnie do opowiedzenia historii o kontroli i o stracie.
Mm.
Um, ja mam też takie wrażenie, że, że, że Control Negative jest trochę jak puzzle. Musisz sobie poukładać swoją własną opowieść, którą ty próbujesz nam opowiedzieć oczywiście formalnie i, i też narratorka opowiada to słowami, ale bardziej for, formą, więc, więc każdy sobie składa trochę swoje puzzle w tej historii.
Tak.
Czy możesz powiedzieć trochę właśnie o, o, o tym, w jaki sposób wykorzystałaś V R w opowiedzeniu tej historii?
Mhm. Jasne. Jasne. Ym, V R taką, ma taką, ma taką moc, e, że wszystko odczuwamy silniej, <laughs> moim zdaniem, i, em, i ja w ogóle uważam, że V R tak naprawdę w dużo większym stopniu jest, jest medium do opowiadania emocji niż opowiadania historii. Em, i, i tutaj ta historia właściwie jest opowiadana przez emocje, przez różne jakby stany, w których znajduje się, em, znajduje się imersant, które, które się z historią, która gdzieś tam, e, jest opowiadana i, i, i sobie ją składamy, e, jest, jest połączona. Em, więc to jest, to jest trochę takie op-, opowiadanie historii przez, przez odczuwanie historii, tak, tak bym, tak bym to nazwała. Em, e, I w sensie opowieści, która ma początek, środek i koniec, tak, to, to, to jest coś, co właściwie się wydarza, e, w głowie osoby, która doświadcza, e, w dużo większym stopniu. E, I jest, em, jest takimi właśnie puzzlami, które się składają z jednej strony, em, z historii, która tam jest, e, pokawałkowana i włożona, em, ale też w bardzo, bardzo dużej mierze z tego, z czym osoba doświadczająca przychodzi, co wyciąga, e, z tego, z tego doświadczenia i jak to układa, e, razem.
Mhm.
Tak? Więc, więc, em, więc ja zawsze trochę sobie o tym myślę, że to jest, em, że to jest trochę jak lustro też, tak? Że to jest trochę też coś, e, coś takiego i w ogóle myślę, że to jest takie medium, które na to pozwala, żeby, żeby właśnie siebie zobaczyć i, a, i historia, historia, która tam jest opowiedziana, jest, jest, em, jest też trochę historią, y, osoby, która, która doświadcza, y, Control negative.
Mhm, mhm. Mm. Centralnym elementem Control Negative jest dom i tak na, jakby na poziomie tego, co się dzieje w wirtualnej rzeczywistości, ale też na poziomie bardzo fizycznym. My akurat tutaj niestety nie mamy możliwości zobaczenia projektu z instalacją, ale ja powiem, że elementem tego projektu już jak on jest wystawiany, bardzo często jest taka konstrukcja szkieletowa domu.
Mhm.
W klasycznym ujęciu, jak sobie myślimy o tym, jak rysowaliśmy dom kiedyś, to, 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 to jest taka właśnie bardzo prosta konstrukcja, do której wchodzimy i tam rzeczywiście no, poznajemy elementy już ułożonej przez ciebie, zaaranżowanej przestrzeni domu. I tak sobie myślę o tym domu właśnie w, jako miejscu, w którym no, nabywamy tych kompetencji kontroli rzeczywistości, poznajemy język, uczymy się, w jaki sposób operować na zewnątrz, tak, jakby w tej bezpiecznej właśnie przestrzeni wnętrza domu, ale też jako miejscu, w którym no, możemy bezpiecznie odpuścić kontrolę, jak już potrafimy <laughs> kontrolować rzeczywistość, to znaczy jak, jak jesteśmy dorośli na przykład, tak, jak już
Mhm. Mhm.
potrafimy nawigować pomiędzy tymi dwoma stanami, tak, kontroli i braku kontroli.
Mhm.
Ciekawa jestem, jak, jak ty właśnie patrzysz na, na, na ten aspekt związany z domem.
E, tak, ten dom faktycznie tam się w tym doświadczeniu się pojawia na, na wiele różnych sposobów, w różnych e, bardzo skalach. E, I, i, i w tej takiej instalacyjnej wersji e, wszystko się właśnie rozpoczyna od takiego zobaczenia tej konstrukcji, która jest, jest faktycznie jak rysunek. Tak? Ja też, też, też zależało mi właśnie na tym wrażeniu, więc cieszę się, że też użyłaś tego określenia. Um, I my w, po prostu wchodzimy do czyjejś przestrzeni, tak? I myślę, że to przekroczenie tak, tego progu jest, jest takim też takim ważnym momentem wejścia um, właśnie nie tylko, nie tylko do świata V R-u, ale też do świata, do czyjegoś świata, do czyjejś przestrzeni. Um, I ten dom potem się pojawia, tak jak wspomniałam, jakby na różne, trochę się pojawia jako forma, um, z którą musimy coś zrobić, tak, mając kontrolę nad, nad, nad swoim działaniem, ale też się pojawia jako forma, na którą nie mamy wpływu. E, więc ta taka dwoistość domu i tego jakby symbolicznie, ale też tego, że tak, że są, są, są po prostu te części, um, które, które kontrolujemy i te, których nie kontrolujemy.
Mhm.
Myślę, że w tych różnych wizualnych formach domu też można, no jakby wizualnych, ale też, też jakby te elementy interakcji, które się z tym domem wiążą. Teraz po prostu tak nie chcę, nie chcę spoilerować, ale myślę, że <laughs> jak ktoś, ktoś będzie doświadczał, to, to, to będzie miał szansę to um, zauważyć. Tak, że, że, ten, że ten dom się pojawia na różne sposoby i, i czasem jest czymś ogarnialnym i łatwym, a czasem czymś, co, um, co przytłacza.
Mhm, mhm.
E, tak. <laughs> To bardzo, bardzo dobrze podsumowane w, w tym sensie, że, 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 że też dom potrafi przytłaczać na pewno, ale jakoś ja się nie czułam, szczerze mówiąc, w tym przytłoczona w twoim doświadczeniu. Każdy na pewno będzie miał inny odbiór.
Właśnie to jest też, to jest też, to też lubię w tym projekcie, że, że, że każdy trochę, że to jest jakaś taka rama, to jest jakiś szkielet, tak, a każdy trochę, trochę go wypełnia, więc myślę, że to jest po prostu opowieść, która, um, opowieść, w której dom będzie, będzie trochę taki, jak i nasz dom, po prostu.
Mhm. Mhm. To powiedz jeszcze, właśnie chciałam na koniec wrócić do tej strony wizualnej, od której zaczęłam.
Mhm.
Um, powiedz, czemu negatyw? Jak, jak traktujesz tutaj metaforę tego negatywu? Um, nie, nie chcę jakby, mo- mogę powiedzieć, jakie ja mam myśli, ale bardzo jestem ciekawa przede wszystkim, jakie ty masz.
A, to ja teraz jestem ciekawa, jakie ty masz myśli.
<laughs>
Ale, um, ja w ogóle kocham negatyw. To jest w ogóle jedna z takich moich ulubionych form wizualnych, dlatego że negatyw jest um, realny i nierealny jednocześnie. Um, I rozpoznajemy, rozpoznajemy kształty, rozpoznajemy czasem też, myślę, że nawet dosyć łatwo rozpoznajemy osoby, miejsca, um, ale jednocześnie w jakimś sensie um, no są one obce. Są, są znajome i obce jednocześnie. I to jest na pewno coś, co jest, co jest jakoś powoduje, że jest dla mnie to magnetyczne. Ale też jakby oczy, oczywiście negatyw jest, też łączy się z fotografią, i, a fotografia ma tą, ma, to medium ma, ma w sobie ten element um, przeszłości, tak, zapisanej przeszłości, wspomnień, czegoś, do czego wracamy. Um, więc, więc myślę, że to są te dwa, te dwa tropy, tak, ta dwoistość z jednej strony um, czegoś znajomego i nieznajomego, a z drugiej strony e, ta kwestia wspomnienia, um,
Mhm.
wspomnienia przeszłości. A jakie są twoje?
Moje są takie bardzo osobiste w takim sensie, że mój tata zajmuje się fotografią i fotografował bardzo dużo, jak ja byłam dzieckiem. Więc mam do-, dobrze udokumentowane dzieciństwo, ale też no, no ja się urodziłam w latach osiemdziesiątych i mój tata robił slajdy.
Mm.
I, i mam zresztą taki specjalny wyświetlacz do slajdów i jak już byłam dorosłą osobą, to bardzo lubiłam do tych slajdów wracać i w ogóle mam dużo też negatywów, no bo on oczywiście wywoływał zdjęcia i, i oglądałam często same negatywy, wiedząc co jest, wiedząc jak to zdjęcie, albo wspominając, okej, tutaj jestem ja jako, nie wiem, trzyletnia dziewczynka gdzieś na placu zabaw i pamiętałam to ze zdjęć już realnych, które kiedyś oglądałam, ale ten negatyw no, pozwalał mi to jakoś tak przywołać w pamięci zupełnie na, na innej płaszczyźnie, więc jakoś bardzo z negatywem też mam dużo wspomnień dobrych związanych.
Mhm. Mm. Mm.
Rozumiem, ja też tak. No myślę, że jakoś to, to też jest, jest, mam podobne doświadczenie. Myślę, że lata osiemdziesiąte może to jest, to jest, to jest klucz.
Tak. <laughs> No dobrze, Monika, zbliżamy się do końca, ale, ale chciałam Ci bardzo pogratulować projektu i cieszę się, że uczestnicy Spektrum będą mieli okazję go zobaczyć. Ja go uwielbiam i widziałam go wiele razy, na pewno jeszcze do niego nieraz tutaj wrócę na wystawie, jeżeli tylko będzie wolny, wolny slot.
Mm.
Wystawa jest czynna i projekt można zobaczyć do niedzieli, do osiemnastej. Codziennie jesteśmy między dwunastą a osiemnastą, w weekend między, osiem, między dwunastą a dwudziestą w klubie Bolko, więc wszystkich chciałam serdecznie zaprosić. No i mam ogromną nadzieję, że za rok przyjedziesz osobiście.
Tak, bardzo bym chciała. Ja tylko, jeżeli mogę, jedną rzecz y, powiedzieć, bo mnie się wydaje, że to jest może ważne, zanim się zobaczy, zobaczy czy doświadczy Control negative, żeby sobie dać czas y, na to doświadczenie i podczas tego doświadczenia i, um, i nie przebiegać go tak bardzo szybko, y, ale też nie dać sobie czas na to, żeby, żeby tam pobyć um, w tych różnych przestrzeniach. To tyle.
Dzięki serdeczne.
Dzięki.
Do zobaczenia i do usłyszenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia.